Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony JakoTako i witam w następnym odcinku z Destroy All Humans. Jesteśmy, jak widać, w takim innym miejscu niż poprzednio, bo w sumie byliśmy na statku matce, z tego co pamiętam. <clears throat> A teraz jesteśmy na farmie tych turnipseedów, czyli na tej pierwszej, w tej pierwszej lokacji, w jakiej byliśmy na samym początku gry, tam jest ich ta farma. Okazuje się, że to jest taki w pewnym stopniu otwarty świat. Ojej, strzela do mnie, ale mi przykro. To jest taki w pewnym stopniu otwarty świat, tylko po prostu wystarczy wybrać mapę, gdzie... O, widzi mnie z tak daleka? No co ty, masz niezły wzrok, ziomuś. Wystarczy wybrać mapę, na której chce się, że tak powiem, chodzić wolno. Po wolnym wybiegu. No i wtedy można robić tutaj różne rzeczy. Mapy, nie mam mapy, czy coś. Jest tutaj jakieś wyzwania tutaj są. Typu jakieś tam destrukcje i bla bla bla. Ale tym myślę, że zajmiemy się kiedy indziej. Ponieważ są misje do zrobienia, są ludzie do zabicia, sami się nie zabiją, nie wytępią, prawda? Więc no, trzeba im pomóc. Ała, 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 ała. Nie zabijaj, jestem biednym ówkoludkiem. Sam tego chciałeś. Bom, bom, bom. Na czym się to robiło? Tym się to robiło. Hono tu. Mogę? Nie, nie mogę. Nie ma za co. <laughs> Jak się podnosiło? Tak się podnosiło, dobra. Już raz wam zniszczyłem farmę. Chcecie, żebym drugi raz wam zniszczył? Ty, płonie im budynek. O, okej. Dobra, jak się leci do... Wróć na statek matkę. O, właśnie, tak. Tak. <laughs> Nie będę im teraz niszczył tej całej farmy, całego miasta, mimo że chcę i mogę, ale tego nie zrobię. Mamy nową misję do zrobienia w Santa Modesta, no tak, tam mamy się udać. W laboratorium Poxa mamy też, mamy 3900...
Upgrade, you little ball of unbridled aggression.
Ja. Mamy 3900 DNA. Można by na przykład tam u Crypto ulepszyć. Promień tutaj nie możemy, sonda analna, o! Osłony, a tu już mamy ulepszone. To jest zryw, lewitacja, aha. To już mamy ulepszone, tego nie. Psychokineza, czyli to podnoszenie, pozwala szybciej rzucać małymi unoszonymi przedmiotami, zadawać im nimi więcej obrażeń i uszkadzać cele tak, jakby rzucane przedmioty były rozmiaru człowieka. Okej.
A co jest następne? Terapia potęgująca. Pozwala znacznie szybciej rzucać małymi unoszonymi przedmiotami, zadawać nimi więcej obrażeń niż pociskami rozmiaru człowieka. Okej. A tu pozwalają powoli unosić pojazdy oraz inne duże przedmioty. Okej, dobra. Wyrywanie mózgów. Gdy człowiekowi wybuchnie głowa, wyrywanie mózgu ulegają kolejne osobniki. O, to jest ciekawe w sumie, ale nie mogę tego teraz i tak, i tak. Dobra. Nie mogę tego ogarnąć, więc nie. Ale zostało mi polecone, bym na każdym odcinku grał inną skórką. Tak więc proście, a będzie wam dane. I zmieniamy skórkę na innego Crypto. Tego Crypto. Zagram sobie tym, mimo że było polecone, żebym zagrał sobie tym zabójczym klaunem, ale mam ochotę zagrać... Dobra, wiecie co, zagram tym. Ej, odblokowałem mutanta. Oh, yes. <laughs> O, tak. Genialny Crypto. Ja nie wiem nawet, kiedy to odblokowałem. Ha, po drugiej misji, tak. Po drugiej misji była mowa o odblokowaniu tej skórki. No to fajnie. Został chyba nam tylko ten i ten. Aby odblokować tę skórkę, wykonaj wszystkie cele poboczne misji siódmej. A to, aby odblokować tę skórkę, wykonaj wszystkie cele poboczne misji 18. Przepraszam, że mi się tak plącze język, ale dopiero co wstałem tak naprawdę. Jest godzina po 14, ja dopiero co wstałem. Nie, 15 już jest. Dopiero co wstałem, bo wróciłem z pracy, tak? Dobra. To gramy sobie zabójczym klaunem. O, cudownie. Będę skakał na ich grobach. Nie, ale zaraz, wybrałem tą skórkę? Tak, dobra. Wybór misji, bierzemy sobie tą najnowszą misję i rozpoczynamy ją. Zapraszam. A i dziękuję oczywiście wszystkim, o, świetnie wyglądam, jestem piękny. Dziękuję wszystkim za lajki, za komentarze, za wyświetlenia też. Za wszystko dziękuję pod poprzednimi filmikami. I zachęcam do dalszej aktywności. Alien Pool Party. O, kosmiczna impreza przy basenie. Ja bym to nazwał basenowa impreza, no ale... No ale dobra.
Here we are, Crypto. Sunny Santa Modesta. First up, I want you to find the alpha male of this town. Perhaps we can gain an insight into the way this whacked human social hierarchy functions. Crypto, the first thing you should do is take a human disguise.
Oh yeah.
In this mission, it's vital you remain completely incognito. If your true form is seen by anyone, the mission will fail.
Okej. To ja znalazłem łódkę.
I wiosło. Łódka jakoś nie pływa. Ale jestem śliczny, co? Kek. Taki joker trochę. Dobra, musimy zostać incognito. O, witam. Plip plop. Ale super są te skórki. Bardzo ładnie są zrobione, trzeba przyznać. Hello. Skanuj ludzi. Bardzo O! Hej. Dzięki. Pa, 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 jestem zwykłym ludziem. Ja tak jak wy oddycham tlenem. Ja tak jak wy piję wodę. Bądź jak człowiek, pij wodę. Witam, panie władzo.
Scan any humans you find. They might be able to tell you where the alpha male is located.
Znasz jakiegoś alfę, mój kolego? Aha. To żebym się dowiedział.
What a great guy. He must really love pool parties.
Ale o kim mowa? Powiedz mi, kogo znasz, moja droga.
Cover up this terrible rug burn before I get to the pool party.
What the hell?
This girdle rides up every...
Maybe I'll get lucky at the pool party. Meet some sexy single ladies, get a little action.
Wszyscy idą na tą imprezę, czy co?
Good thing I wore my date night jockeys.
Uuu. Wow, czyste gacie. To jest to. Typowe amerykańskie przedmieście. Fajna piłka, mogę w nim pograć? Pym. O, nie. Jest kamienna, nie da się. O, tracę swoją powłokę.
Oh God, I need another Valium. Or two. No.
Jestem szybszy niż auto. <laughs> Hej, hej, frajer. Ty, pani Turnipseed? Nie. Ona nie żyje, ale nie zabiję jej kurczakiem niestety. Dzień dobry, panie władzo, ja bym chciał...
There seems to be a human social ritual in progress.
No.
Perhaps you can discover what's going on by scanning them.
Z wielką przyjemnością, Pox. O! Agenci majestatu używają technologii zakłócającej, która szybko neutralizuje efekty holoformy i blokuje skaner korteksu. Uuu, nowa mechanika. Agenci majestatu. Dobrze to czytam? Tak. Którzy są pod wpływem niepamięci lub dywersji, nie wykryją efektów holoformy. Okej. Wyłączaj mini EMP, aby przestawały zakłócać efekty holoformy. Omijaj agentów i omijaj EMP. Okej. Wszystko jasne. A tutaj jest jakiś...
Move before that mayor gets any closer.
Tam jest ten ziomuś, nie?
That old lech thinks he can grab anything that tickles his fancy.
Niepamięć to było R, tak? Nie, to było czytanie myśli. To co było niepamięcią? E? Nie, E wyrywanie mózgów, X.
He, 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 he. Mogę mu teraz przeczytać pamięć? Wiecie, myśl? Nie, chyba nie.
What a great guy. He must really love pool parties.
Ale o kim mówicie wy wszyscy ludzie? Jezus, dziwni jesteście.
The mayor can grab anything and get away with it. Even me.
Okej. <laughs> Ja mu mogę... O, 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 U, I, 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 U, I, E, U. A, I, U, E, O. Halo?
You'd think as much power as I've got in this town, I could ban these stupid pool parties. At least we've outlawed the chicken dance.
This mayor is pathetic.
Okej.
So is this pool party.
Znowu burmistrz? Jesus.
Baseball player. That little minx.
O, zaraz. Zabij imprezowiczów, okej. Utop imprezę. O, wszystkich mam utopić. Z wielką przyjemnością. Zaczynając od tego pana. <laughs> Plup, plip, plap, plup, plip, plap. <laughs> Kto do mnie szczylo? Dobra, ej. O, nie, to chciałem podnieść. <laughs> Do wody. Nie jestem kosmitą, tylko jestem klaunem. Trochę szacunku. Słuchaj, nie strzelaj do mnie. Do wody. <laughs> Popływaj sobie, to jest w końcu pool party, tak czy nie? Boom. Nie to chciałem. Dobra, czas się trochę pobawić. Hejka. Dawaj, dawaj mózg. Dostałem osiągnięcie. Bo wystarczyło dużo razy przycisnąć przycisk E i wtedy szybciej się mózgi wyciąga, że tak powiem. Dawaj mózg. It's an alien. Nie jestem kosmitą, jestem klaunem ślepoty. Hej. O. O, o. Wojsko. Czy tam oddziały jakoś tam, to nie pamiętam, jak to nazwali wtedy. Jaki alien znowu? Idź tam sobie. Co to jest? A to jest człowiek. O, co się tam dzieje? Utop się. Top się, tak. Dobra, nieważne. Ty, chcesz grilla? Proszę bardzo. <laughs> Grill, psie. Panie władzo? Panie władzo? Tam poleciał. Panie władzo? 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 <laughs> Panie władzo? <laughs> Genialne rzucanie ludźmi. Barbecue. O, dostał w pysk.
Good work, Crypto. Unfortunately, you seem to have awakened the local constabulary. Be on your guard. You'll need a new weapon to handle the Santa Modesta police force.
Uuu.
So I'm unlocking your disintegrator.
Promień dezintegrujący. Tak.
Try it out for fun.
Tak. Zabijanie ludzi nowym sposobem. Oh yes. Jak się zmienia broń? Tak się zmienia broń. Cudownie. Kto śmie do mnie strzelać? Mmm. Oh, Spaceman. A, yikes. To było passe już 20 lat temu.
Fajnie być zdezintegrowanym, huh? Fajnie? <laughs> Wydaje mi się, że tak. Zniszcz radiowozy. O, z wielką przyjemnością. Ice, Ice Baby on mówił? Ice, Ice Baby.
Nice shooting, Crypto.
Dobra, już, czekaj, muszę zniszczyć radiowozy. Ej, ale pokazuje mi, że mam amunicję. Jak mam uzupełnić amunicję do tej broni? Bo... Nie wiem. Może mózgi muszę ten teges. Dawaj to.
Transmog to recharge.
Przeobraź zaznaczony obiekt w amunicję. Wielokrotnie naciskaj przycisk E. Ale to jest przecież ten. A, obiekt. Co ja zrobiłem? Uuu, że taki mały obiekt, tak? Au. Mam pełną amunicję, czy co? Chyba tak. A jeszcze jeden radiowóz muszę zniszczyć, a później mogę sobie zabijać ich. Jak leci. Jak śmiecie do mnie kiedy jakiś śmieć w ogóle śmieć. O, koniec? Damn. A ja tak dobrze się bawiłem. No i 100%. Nagroda 1250 DNA. Motel Party Madness. Straszliwa prywatka przy motelu. Młodzież Santa Modesy padła ofiarą szalonego jazzmana. <laughs> What? Jazzman. Nie będziemy grać jazzu. Sorry. Sorry. Witam, Pox.
A saucer upgrade, perhaps? No? How about your gun or your abilities?
Chciałbym promień dezintegrujący zobaczyć. Amunicja protonowa zwiększa pojemność promienia. Ogień ciągły. Uuu, to mi się podoba. 2000 zwiększa pojemność promienia. Okej, dobra. Stać mnie. Okej. Zobaczymy, co mamy w spodku w ogóle. Promień. O, chłodzenie. Znacznie zwiększa wydajność promieni śmierci. To mi się podoba też. Wydłuża czas, przy którym promienie utrzymują się na... Płomienie utrzymują się na ziemi. Dobra, wezmę to. Czemu nie? W sumie tutaj nic już, znaczy nic jeszcze chyba oprócz... A nie, mogę osłony ulepszyć, mogę jeszcze. Ale nic oprócz tego. Dobra. Zaczynamy następną misję. Nie, nie chcę wyjść. Zaczynamy następną misję, póki jeszcze mamy czas i... No, zaczynamy w ogóle. A gdzie są reszty? To są... Jest reszta, gdzie... Znaczy, no, nieważne. Nieważne. A, bo to jest cały czas ta sama mapa, dobra, wszystko jasne. To rozpoczynamy misję. Ta misja i kończymy odcinek.
Myślę, że będziemy tak właśnie utrzymywać tą tendencję, czyli dwie misje na odcinek, żeby odcinki nie trwały po 50 minut. Wystarczy, że trwają 30 i jeden odcinek zajmuje mi, kurde, na dysku miliard giga. Nie, żartuję, no tak z 20-30 gigabajtów. Nadchodzi clown.
They don't look so tough.
Looks can deceive.
You float too.
These urban humans are savvier, grittier,
Stringier.
harder to fool. Keep your eyes sharp and your wits sharper.
You float too.
Not in the open. Duck in here. Hold the frequency. Hit me.
We're go for phase one.
Our guys inside the station?
Just waiting for the word.
And the tape?
In the briefcase, all queued up.
Subliminal TV messages. What'll Majestic think of next?
Search me.
You know what a rhetorical question is?
Not a clue.
<laughs>
Come on.
Nie, jakim cudem niby oni są ci smart i w ogóle.
Those black suits again. What's a Majestic?
I'm not certain, but it gives me an idea, Crypto.
Wait, let me grab something to write with.
If our plan is to succeed, simply reading human minds will be insufficient. We must control them to ease the harvesting of their brain stems, grease the wheels, so to speak.
Sounds like a gas. How do we do it?
I believe your ebon-garbed friends have provided us direction.
Has provided us direction. Yes. Yes, direction. Zniszcz samochód majestatu.
Keep up with the black sedan.
Zniszcz samochód za pomocą materiałów wybuchowych.
You're being outrun by a vehicle that can't even fly!
Ooh. That can't even fly. Gdzie są materiały wybuchowe? O!
The men in black are getting away!
Ale gdzie są te materiały wybuchowe?
Communists!
Communists. Dawaj, szybko, Crypto.
If in doubt, head for the TV station and cut them off there.
Wykonaj prawie o, jest, dobra, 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 już, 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 chwila.
I'm getting out of
Bang! O, nie trafiłem, super.
Spacemen! Out of the way!
Bang! O, serio. No sorry, no, chwila. O, nikt nie zauważył tego statku <laughs> tutaj. Serio? O, Martians, I am not from Mars. Jestem z czegoś. No, szukam jeszcze materiałów wybuchowych, tak? Najwyżej misja się teraz nie uda, ale ja chcę wykonać ten poboczny ten teges.
Nagle w całym mieście nie ma materiałów wybuchowych, co to za miasto w ogóle? O. Może jednak.
Forget the black sedan! Stop those men in black from escaping!
Ale z wielką przyjemnością. Jak się zmienia ten ciągłość? Tak? Nie. Ups. Nie umiem zmieniać ciągłości broni, że tak to powiem. Możesz stać w miejscu. Możesz stać. O! Co my tu ma?
Scanning the documents now.
Uuu.
Crypto, this looks diabolical. Briefcase contains a reel of magnetic tape and orders to commence an experiment in human mind control.
Szatański plan. Uuu.
Apparently, a human scientist is waiting at the TV station for these orders. He's an expert on the human brain.
Aha.
His name is Sleepy Ernst.
Sleepy Ernst, Jesus.
TV station and scan Sleepy Ernst.
Z wielką przyjemnością, mój przyjacielu. Sleepy Ernst. Śpiący Ernst, tak? Śpiący? Tak. O, właśnie śpi. Co za Ernst. Czas mu normalnie włożyć sondę, a nie miałem jeszcze sondy analnej. Adolf Hitler, o. Bez wąsa. Przeskanuj. Oni mnie widzą, czy co? Nie, już nie. No co S? Spokój.
Soon I'll prove the human mind can be controlled by televised propaganda. And then I'll start my own cable news network. Ha ha! Where the heck are those majestic agents?
Mówiłem, że to Adolf Hitler.
It's gonna brainwash itself.
To jest Niemiec.
We cannot allow the human race to be Sleepy Ernstus's experimental guinea pigs. They should be...
To nasze zadanie, dobrze. Zabij, zniszcz samochód.
Destroy Sleepy Ernst, Crypto.
Utop zaspanego Ernsta w oceanie.
Zap that narcoleptic dweeb.
Dweeb? Weeb? Chodź tu.
Please, my hip is killing me. You want to pick...
We'd better make sure his work is destroyed.
Czekaj. No nie. Utopiłem. Utopiłem. Masz łódkę, żebyś tam mógł później wrócić z powrotem na ziemię. Czy coś. Na ląd. O to mi chodzi. Rozumiesz? Bardzo dobrze. Pennywise nadchodzi, koledzy. Strefa zamknięta. Ależ co mnie to? No, I'm not. Z wielką przyjemnością. Beg me to spare. Błagaj mnie, żebym oszczędził tobie życie, tak? Chyba cię mama boli.
Crypto.
O, człowiekiem rozpieprzyłem auto, dobrze.
Broadcast mind control signals to control Their own people.
Aha.
By transmitting signals from this station to make the human population paranoid and aggressive.
Cisnę.
Well, more paranoid and aggressive.
<laughs> Przypadek.
I suggest we beat Majestic at their own devious little game. We'll broadcast our own very...
Majestic. O, nie zdążyłem. O, znaczy nie zdążyłeś dokończyć.
Here's the plan. We're going to use this television thingy ourselves to subjugate humanity to the indomitable will of the...
O! To jest z tego, z trailera.
If you can bend the antennae in the direction of the mothership, they'll be in the perfect position to receive my Furon mind control transmissions.
Ty, Pox, nie umrzyj.
That's the good news.
Dobra. Poxidoxy.
The bad news is, for complex and highly technical reasons, you have only a few minutes.
Co to?
If you cannot align the antennae, very bad things will happen.
Can't I watch the news in peace?
Let's not speak of it again.
That Fidel was kind of making...
Now, get out there and bend some radiators.
Fajnie, żem ustawił te anteny.
I pledge allegiance to the flag of the United States of America.
Dobra, następna.
How can I love Lucy when she's off the air?
Następna. How can I learn juicy? Nie dotykaj ziemi. Jak mam nie dotykać ziemi, przepraszam? A nie, nie dotykam ziemi przecież. Ziemi nie dotykam.
Call the neighborhood watch!
Ja jestem przecież cały czas na dachu.
Darn rabbit ears! How will I know if the of an all-expenses-paid human vacation is lower or higher than 93.49?
Chyba że dotknąłem, nie wiem, ale nie. Raczej nie. Udało się? Tak, dobra. Następna antena.
Don't give up, Crypto.
I am not spaceman.
I'd hate to have to tell the Furon Emperor you've let him down. He can be so unsympathetic. You're almost done, Crypto.
Ostatnie dwie.
Oh, I'm in awe of your sheer cerebral virility. You silver stud,
Dobra.
Watch the news in peace.
you.
I forget to use my master's in economics.
Wow. Jestem ogierem. Nie dotykałem ziemi. Udało się? Chyba tak.
Here we go.
Okej.
Beginning transmission.
Ciśniemy, dawaj.
Furon signal downlink successful.
Włączamy TVP. Znaczy
Oh, this is smashing.
każdą telewizję. Głównego nurtu.
All right, I'm increasing the power.
Zaraz wysadzi wam wszystkim domy.
Wait! Crypto! The signal is too strong! Humans are weak. Their minds can't take that kind of amplitude.
Ups.
Quickly, Crypto! You've got to bend the antennae before they...
O!
Ew, that has to hurt. Ew. Disgusting.
<laughs> Disgusting. To nie ja przecież, nie?
Crypto? Crypto! Where did you go?
Snack time.
Snack time. Co, idziemy na burgera czy coś? Ty teraz mówisz, że to jest fuj, a jakie łby rozsadzałem, zabierałem mózgi, to pff, normalka. Misja zakończona. 100% udało się, dobra. Plecak odrzutowy dopalacze. <laughs> Nowość w laboratorium, czyli lewitujący, cyjny, goddammit, nie umiem mówić. A! Lewitacyjny induktor. Okej, ulepszenie osłon to też się przyda. Powracamy na statek matkę. Dziwaczna błyskawica uderza w całe osiedle i zabija 12 osób. Miejscowy elektryk pozwany na wadliwe uziemienie. Tak, tak dokładnie było. Santa Modesta Tribune. Tak było, dosłownie. Ten piorun, jest katastrofa po prostu. Okej.
Do you want a saucer upgrade?
Tak, jasne.
Or something a little more
Chciałem sobie zobaczyć tutaj. Ogień ciągły stopniowo zadaje... Aha, czyli że... A, ja myślę, że to promień będzie taki. A to nie, to chodzi o to, że cały czas będę strzelał. Dobra. To nieważne. Gdzie jest mój plecak? Niewielką falę uderzeniową, która zwala przeciwników z nóg i odbija pociski. Przedłużenie zrywu pozwala Crypto wykonać szybki, niedługi ślizg po ziemi. Ok. A mam może tutaj... Okej. Czy mam może tutaj na przykład... To są te osłony. Zwiększę... Okej, mam 1500. Skaner. Znaczy, nie mogę sobie plecaka ulepszyć, tak? To się samemu tam chyba coś tam dodało. No dobra, no to sobie na razie zatrzymamy te pieniążki, że tak powiem. Nie, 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 nie chcę wychodzić. A ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapeczki. O, mamy jedną gwiazdkę, a mogłem mieć dwie. Okej. Postęp mi 100, okej, okej. Nowa grafika, okej, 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 okej. No, tak czy siak, no, tak jak mówię, jak się spodobało, nie zapomnij proszę zostawić łapki w górę, subskrypcji i tam tego dzwoneczka. Jeżeli chcesz oczywiście wiedzieć, kiedy następny filmik się pojawi. O Boże, ja naprawdę mówić nie umiem. Muszę więcej kawy wypić, a później umrę na zawał. Ach, pyszne. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!